Siemanko ludziki, jestem Garbix i zapraszam was na trzynastą misję Najlepsi Przyjaciele, gdzie mamy naprawdę ciężko. Nie wiem jakim cudem, ale dzisiaj mi to nie wychodzi. Tymi balistami francowatymi mnie normalnie podpalają. Tracimy normalnie masę potencjału. I tak, muszę rozwalić ten tutaj warsztacik. Tak więc się sprężam ile mogę, bo normalnie jest ciężko. Mam na razie tutaj dwie wieżyczki. Tutaj się za bardzo nie przejmuję, bo ci tędy wjeżdżają i tutaj się wojny podjazdowe bawią. Yy, bawią. Tak więc lecimy z tematem.
Gra
Gasić tutaj te pożary.
Jesteśmy atakowani.
Dajcie mi to jeszcze jedno to.
Budynki płoną, ser.
Yy, was tak trzeba potraktować. Pyk i pyk. I nie ma zabawy w podpalanie. Hmm. Naprawić mi tutaj mury. Tam za blisko. Wy może tutaj.
Czekamy na rozkazy.
Dobra. Skoro tak, to... Boże, tam już mi pożar podchodzi. Tam. Nie bawimy się w to.
Praca została wstrzymana. Praca została wstrzymana. Pracownika.
Tutaj pożary, ale mnie załatwili. Tutaj. Z czego mnie to tutaj mordują?
Budynki płoną, ser.
Tego tam.
Wiadomość od
Aj.
Kolejny raz moi ludzie niszczą twoje pomniki!
Tak muszę zrobić. Hmm. Gasić to szybko. No i fajnie, katedra mi płonie. Wstrzymać produkcję.
Praca została wstrzymana.
Tutaj też wstrzymać produkcję.
Praca została wstrzymana, panie.
Dawać mi gaśnicy, gasi wody, czy jak to tam.
Budynki płoną, ser. Tak?
Tutaj podejść.
Już tam zmierzamy.
Gdzie jest twój zamek?
Dobra, gospodarka mi kwiknęła beda.
Łucznicy w gotowości.
Dobra, uruchamiać.
Praca została wstrzymana. Ten obiekt aktualnie funkcjonuje, mój panie.
Bo bezrobotnych mam. Yy, tutaj wracać do roboty, wracać do roboty, wracać do roboty.
Praca została wstrzymana. Ten obiekt praca została ten obiekt aktualnie funkcjonuje. Ten obiekt aktualnie funkcjonuje, mój panie.
Yy, I tak. Dawać mi chatki rybackich.
To pogrom.
Sorry, nie rybackie, ale tak sobie mówię.
Dobra, tam chatki, tu chatki. E, powinno być dobrze.
Potrzeba drewna.
Gra zatrzymana.
Dawać mi drewno. Mogę coś sprzedać? Nic nie mogę sprzedać. Kamienia mogę sprzedać. Dawać mi drewno. Bo jest bida z mięsem.
Gra w toku.
Budynki płoną, sir.
Mm, cyk, cyk. Cztery, pięć. Ja mam od tego się odbudować. To jest normalnie skandal. Cyk.
Za mało drewna, mój panie.
Gasić ile sił. Tutaj zaraz będzie dziura. Załatać. Naprawić. Mm. No, gasić to, gasić, gasić, gasić.
Twoi sprzymierzeńcy.
Broń mnie, przyjacielu.
Wiadomość od wezyra.
Więc teraz błagasz mnie o pomoc. Nie marnuj oddechu na próżno.
Daj mi kasę. Poratujesz mnie?
Wiadomość od wezyra.
Nie mam żadnych nadwyżek, które mógłbym ci wysłać.
To ja jestem na pierwszej linii frontu i normalnie nie masz jak mi pomóc. No co za gościu. Dobra, tam jest naprawione. E, tutaj się pożary dopalają.
Siedziba otoczona.
To fajnie.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Dobra, trzeba się odbudować delikatnie. Tutaj było tak, tutaj tak proszę. E, co mi tutaj jeden warsztat łuczarza mi padł. Ale łuczarz musi poczekać. Nie mam ludzi, nic. Bida z mięsem.
Mój łuk będzie ci celować spokojnie.
Tutaj. Rozwalić to. Trafiacie? Chyba tak. Tutaj zaraz tam ruszymy. I sytuacja ma się taka. Tam się skupiacie z ogniem, no to tak zrobimy. I co możecie strzelać. Dobra, jak to się sytuacja ma? Tak. Klaruje się. Dobra, tutaj to rozwalamy. Do widzenia. Może uda się za pierwszym strzałem to rozwalić. I nie uda się.
Wiadomość od szeryfa.
To mój zamek właśnie niszczysz.
Będzie trzeba poprawić.
Idź sobie.
Jesteś siódmym największym
Nie mam ludzi.
Nie masz
Boże.
władcą.
wystarczającej ilości złota. Nasz skarb pustoszeje.
Obniżyć podatki.
Lud nie wie, co ma o tobie myśleć, sir.
Popularność.
Gra zatrzymana.
Ale bida. Bida, bida.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Mogę coś sprzedać? Kamień. Dajcie mi żarcia na pięć minut chociaż.
Gra w toku.
Hmm.
Popularność plus sześć, no nieźle.
Lud nie wie, co ma o tobie myśleć, sir.
Szybko do góry popularność.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Tak zrobimy.
Lud nie wie, co ma o tobie myśleć, sir.
Plus dziesięć popularności. Hmm, to moje wezyra. Dajcie mi market. Kupimy... A nie, mam to. Dobra. Hmm. Pracować, pracować, pracować. Yy, dobra.
Panie, strzały gotowe.
Jeszcze tutaj.
Gotowi do boju, sir.
Tutaj zapraszam.
Naprzód.
Jakieś polecenia?
Wystop.
Czekamy na rozkazy.
Wystop. Eee, sytuacja tutaj jest dobrze. Ok, jest popularność.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie. Ludzie żywią do ciebie, tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Plus trzy. Market. Dajcie mi jeszcze.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Nie mam złota, nie mam nic. A możemy odbudować? Możemy. Odbudować. Odbudować. Dobra, jest. Piekarnie ruszyły z kopyta. Hmm. Ale było gorąco, nie? Masakra. Yy, tutaj takim patentem zrobię.
Praca została wstrzymana.
Yy, no. I awansować na swoje stanowiska odpowiednie. I tak.
Ten obiekt aktualnie funkcjonuje, mój panie.
Szybko. Ale mam stresa. Ja pier papier. Tutaj całe mury, tutaj tak. Ten się bawi super pięknie. Co to się podpaliło? Nie u mnie, okej.
Wiadomość od szeryfa.
Tutaj tak.
Kolejne świetne zwycięstwo moich czcigodnych chłopców. A co?
Dajcie mi tutaj meczki. Come on. Market. Dobra, jakoś dajemy radę. Jest ser, jest chlebek, super.
Ludzie żywią do ciebie ciepłe uczucia, sir.
Naprawdę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Uwaga!
Dawać mi ludzi. Dawać, dawać, dawać. A, sorka, musiałem łyka zrobić. No, temu to dobrze. Tak się zabunkrował, że jeszcze ja jestem na pierwszej linii frontu. <laughs> Co to się dzieje? Tutaj trzeba by naprawić. Albo wysłać paru ludzi. No.
Czekamy Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Tak?
Łucznik jakiś? Chodź. Będziesz tutaj strzelał do tego towarzystwa.
Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
To pogrom.
To pogrom. O Boż.
Gra zatrzymana.
Ja pierpapię.
Gra w toku. Wiadomość od szeryfa.
Co ja tu mam zrobić?
Jesteś mężczyzną czy myszką? W zasadzie to nie wiem, po co zadaję ci to pytanie. Zaraz będziesz pizda.
Dobra. Tego już nie będzie. Ej, coś muszę zatrzymać.
Gra zatrzymana.
Produkcję czegoś.
Gra w toku.
Tutaj.
Praca została wstrzymana.
Barak. Dawać mi ludzi.
Potrzeba nam broni, sir. Potrzeba nam broni, sir.
I wracacie do roboty.
Praca została wstrzymana. Ten obiekt aktualnie funkcjonuje, mój panie. Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy.
I na mury. Bo zaraz tutaj nie będzie nic. Pyk. Tutaj takie buty.
To pogrom.
Mogę tu coś naprawić. Mogę. Pyk. Takim patentem. Naprawić to. Hmm, tutaj
Jesteś siódmym największym władcą.
jakoś dają moi radę.
Twoi sprzymierzeni.
Wiadomość od wezyra.
Proszę mnie bronić.
Więc teraz błagasz mnie o pomoc. Nie marnuj oddechu na próżno.
Co to rozwali? Hmm, gasi wodę rozwali. To tutaj tak trzeba zrobić. I tutaj tak. Pyk. No zaraz tu będzie dziura. Niedobrze. Tak trzeba. Dobra, to sprzedać. Piekarnie nie wyrabiają. Dobra. Nie, gasi wody muszą być. Kruca twarz. Jeden jest na zamku. Stop.
Twoi sprzymierzeni.
Szybko.
Wiadomość od wezyra.
Broń mnie.
Więc teraz błagasz mnie o pomoc. Nie marnuj oddechu na próżno.
Lord tutaj. O, ci na lorda mi się rzucili.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Gra zatrzymana. Gra w toku.
Dawać mi tak.
Gra zatrzymana. Gra w toku.
Mój łuk będzie ci służył. Ruszamy natychmiast.
Tutaj. Na górę.
Gra zatrzymana.
Dobra. Ci się nachodzili.
Wiadomość od szeryfa.
Kolejne świetne zwycięstwo moich czcigodnych chłopców. A co?
Karbować strzałą.
Odbudować to. Szybko. Ale hardkorowo dzisiaj. Masakra jakaś. Naprawić, pogrubić. O, jeszcze asasyni lecą.
Gra zatrzymana. Gra w toku.
Super. Japier papier.
Gra zatrzymana.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Gra w toku. Gra zatrzymana. Gra w toku.
Eee, dobra. Tutaj z zatrzymać, zatrzymać.
Praca została wstrzymana, panie.
Gra zatrzymana.
Potrzeba nam czekamy na rozkaz.
Gra w toku.
Pyk.
Praca została wstrzymana. Praca została wstrzymana, panie.
Wznawiamy robot.
Ten obiekt aktualnie funkcjonuje, mój panie. Jakieś polecenia?
I wypany na górę. Albo tam.
Wyruszamy.
No jakie upierdliwe tutaj to. Dobra, tam jest rozwiązane.
Wiadomość od szeryfa.
Jesteś mężczyzną czy myszką?
Tutaj to.
W zasadzie to nie wiem, po co zadaję ci to pytanie.
Pyk. I pyk.
Zaraz będziesz piszczał.
I pyk. Gdzie jeszcze dziura? Tutaj. Tutaj mogę naprawić. Czy nie mogę? Tak, piąte przez dziesiąte. Odbudować mury. Super pięknie.
Siedziba otoczona.
Okej, to jest tak. Tu
Lord jest atakowany.
Lord sobie poradzi.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
O Boże. Tych tutaj wyharatać.
Czekamy na rozkazy. Odszukać cel. Tak? Już tam zmierzamy. Celować spokojnie. Łucznicy w gotowości.
Na górę. Lord, tutaj. Tego haratać.
Mój łuk będzie ci służył.
Wy na górę. Hmm. Ba. Te mnie rozwalili. Skandal.
Dobra, wracasz na górę.
Mój panie!
A wy, pany, tutaj na mur zapraszam.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Ruszamy natychmiast.
Potrzeba kamienia.
Balista ustawiona na pozycji.
Hmm. Ale się młyn porobił.
Jesteś siódmym
Ale teraz już powinno być z górki.
Na rozkaz.
największym władcą.
Wy tam, bo tam już ludzi nie będzie. No to tutaj proszę.
To pogrom.
Pyk. Dobra, dajcie mi tu kamieniołom jeden. Yy... Trzeba odbudować troszkę gospodarki. Pyk i pyk.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Asasyni pną się na mury, panie.
Potrzeba kamienia.
Dobra. Mamy chyba ogarnięte troszeczkę obronę. Yy, tylko ludzi nie ma. Nie ma ludzi.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Ci mnie tutaj próbują podpalić. To już tutaj tak trzeba to zrobić. Gasi wody wyłączymy.
Praca została wstrzymana. Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
Popularność plus trzy. Dajcie mi takim patentem może teraz. Raz, dwa, trzy. Będziemy pędzić piwo. Bo normalnie trzeba poprawić popularność.
Potrzebujemy więcej drewna.
Cyk i cyk. Cztery browary chyba pykną. Dajcie mi jeszcze tutaj. Pyk, pyk. I tak, tutaj drwala mam. Tutaj drwala mam. Dobra, jakoś dajemy radę. O Boże, albo nie dajemy rady.
Ser? Ruszać się!
Wystrzelać to towarzystwo. Nie mamy mąki.
Wiadomość od szeryfa.
Niech to piorun strzeli! Prosisz o wykonanie prostego zadania i zobacz, co ci się dostaje.
Strzały gotowe.
Wystrzelaliście. Super pięknie.
No czemu nie mogę? Why? A, przeciwnik za blisko. Ale to upierdliwe. Tak zrobimy. Bo mogę.
To pogrom.
Why not? Dobra, tam jest tak, tu jest tak, tu jest tak. A, barak. Hmm. Tak zrobimy.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Pyk.
Wracamy do domu.
Mój panie. Kawałek drogi.
Łucznice tutaj.
Na ramię broń.
Kusznice. Nie możecie na górę. Why?
Gotowi do boju, sir.
Tutaj.
O, już wyruszamy.
Waszą szóstkę tutaj. Albo tak zrobimy. Pyk. Bo ci się zaraz tam przebiją. Takie niedopatrzonko.
Możesz na nas liczyć.
Szybciej tutaj.
No to yy, w drogę.
I strzelać w to towarzystwo.
Pogrom.
Pyk. Dobra. Wszyscy tutaj dednęli. Cyk, tak robić. No. Już.
Siedziba otoczona.
Dobra, bronimy się fajnie. Nadal brakuje mi ludzi, ale
Wiadomość od szeryfa.
Niech to piorun strzeli!
dobra.
Prosisz o wykonanie prostego zadania!
Nie ma jedzenia.
I zobacz, co ci się dostaje.
Już macie jedzenie.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Nie mam złota, skandal. Ale zaraz to zrobimy. Tak jak trzeba. I tak, pędzimy wino. Raczej piwo, nie wino. Dałaś mi browara tam. Dobra, tutaj się rzeźnia robi.
To pogrom.
Tutaj moi wybronili.
Jesteś siódmym największym władcą.
Ja pierniczę, siódmy dopiero. Ajdź. No dobra, skoro chcą, że jestem siódmy, no to... Mamy piwo? Nie mamy jeszcze piwa.
Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
A chmiel produkuje? No właśnie. A, produkuje chmiel. To jak to się ma? Chmielu nie ma. Ale za to jest dużo zboż. Ale piekarnie nie wyrabiają. Proszę, młyn nie wyrabia. No to dam młyn.
Za mało drewna, mój panie.
Dajcie mi drewno. Uruchamiamy drugi młyn. Może będzie lepiej. No, szybciutko. I dobra, ludziki. Sytuacja się zaczyna klarować. Mamy rezerwę ludzi.
Czekamy na Potrzeba nam broni, ser.
Parą. I co tutaj robiliśmy? Kuszę. A ja nie mam tyle surowców. Zrobimy tak. I kupimy tutaj drewna. I sytuacja będzie następująca. Odbudujemy tu warsztacik jeden i tu drugi.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser.
Kusze, kusze. Co ich tak tyle tam się zlazło? Barak.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
Jakieś polecenia?
Was, pany, tutaj proszę.
Wyruszamy.
Znaleźli mi słaby punkt, w którym próbują przejść. Będzie to trzeba wzmocnić to. Pyk. No, a tutaj why I can't.
To pogrom.
Pyk. Pyk. Tak. Tak. To zrobimy takie. A dobra. Dawać mi kasiurę.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
Market. Takim patentem.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Na pozycjach szybki marsz.
I wy idziecie tutaj. Wy sobie radzicie super pięknie. Dajcie mi tutaj balistę. Dajcie mi tutaj inżynierów na to.
Trzeba coś zbudować? Jesteśmy Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
I teraz tak. I tutaj by się przydało odbudować. No. Dobra, tam jest rzeźnia. Takim patentem. Tak na raty. No dobra. Pyk, pyk. No. I o, odbudowane. Tutaj. Tak, proszę. I tutaj tak. Naprawiamy. Tutaj naprawiamy. Nie mogę. Dobra, jakoś przeżyjemy. Sytuacja się wyklarowała, piekarnie pracują. Wy wracasz do pracy.
Ten obiekt aktualnie ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
Popularność plus jeden. Wino jest? Nie ma jeszcze wina.
No to dajcie mi chmielu, jak jeszcze wina nie ma. O, przeciwnik wszedł na zamek. Not good. Not, not good. To zrobimy takim patentem. Tam się zbunkrujemy. Nie wyszło. Dobra, dałaś taką opcję. Pyk.
Siedziba otoczona.
I pyk. Jesteśmy zabunkrowani.
Imponująco.
O co kaman? Czemu to tak cienko idzie?
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Uwaga!
Czekamy na rozkazy.
Ser.
Hmm. No masakra jakaś.
Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
Gra zatrzymana.
Dobra ludziki, wybroniliśmy się. To byłoby tyle w tym odcinku, a ja was zapraszam na następne wideo. Tylko pamiętajcie, jeśli wam się filmik podobał, dajecie lajka i dajecie subskrypcję, by być poinformowanym o następnym filmie. Do zobaczenia, hej!